Centrum Motocyklowo-Quadowe POLPIT Głogoczów. Dzisiaj prezentujemy pojazd z fabryki Bashana, model X jeden, pojemność dwieście pięćdziesiąt, silnik chłodzony cieczą, pojemność dwieście pięćdziesiąt, moc podawana osiemnaście do dwudziestu pięciu koni. Pojazd z homologacją jako pojazd samochodowy inny, Euro pięć, dwuosobowa homologacja. Prezentowany model wyposażony w aluminiowe felgi, jest też wersja na stalówkach. Rozmiar opon przód to dwadzieścia jeden razy siedem dziesięciocalowe koła i opony, oponki. Tył dwadzieścia razy jedenaście i dziesięciocalowa felga. Wyposażony w osłony nóg, jak również rąk. Oświetlenie przód z żaróweczką ledową. Amortyzatory olejowe regulowane na gwintach, napięcie wstępne, nabój gazowy, możliwość ustawienia tłumienia, zawieszenia, jak widać, smarowane za pośrednictwem smarowniczek. Wahacze góra i dół solidnie wykonane, górny wahacz z końcówką z regulacją kąta, hamulce hydrauliczne z przodu i z tyłu. Z przodu dwa zaciski, z tyłu mamy jeden centralny. Centralny do hamulca parkingowego, do hamulca nożnego roboczego dwa zaciski. Pojazd w swojej pojemności bardzo nietypowy, gdyż jest na niezależnym zawieszeniu tylnej osi, co bardzo rzadko zdarza się w pojazdach o tej pojemności. Posiadający mechanizm różnicowy tylnej osi, napęd łańcuchowy, lecz przenoszony Za pośrednictwem, jak widać, bardzo solidnych półosi. Wyposażony w kulkę do holowania przyczepy, drążek stabilizacyjny tylnej osi, skrzynia manualna, czterobiegowa z biegiem wstecznym, chłodnica cieczy z wentylatorem. Bardzo czytelny, wielofunkcyjny licznik posiadający przebieg całkowity, dzienny, obroty, prędkościomierz, wskazania biegów. Pojazd wyposażony w bagażnik tylny, oparcie pasażera, obowiązkowe w pojazdach z homologacją lusterka, kierunkowskazy, pełne oświetlenie homologacyjne, hamulec nożny na cztery koła. Jak wspominałem wcześniej, cztery zaciski na każde koło, co też w tej pojemności jest rzadkością. Silnik zasilany wtryskiem paliwa. Zalecane paliwo dziewięćdziesiąt pięć oktan. Spalanie podawane jest około cztery litry na sto kilometrów. Pojemność baku to dwanaście i pół litra. Waga pojazdu dwieście dwadzieścia kilogramów. Ładowność maksymalna udźwig sto pięćdziesiąt kilogramów. Wymiary pojazdu: długość sto dziewięćdziesiąt centymetrów, szerokość sto piętnaście centymetrów, wysokość sto trzydzieści centymetrów i wysokość siedziska od ziemi to dwieście dziesięć centymetrów.
Pojazdy występują w czterech wersjach, dwie kolorystyczne i dwie, jeżeli chodzi o felgi, czyli zielony na stalówkach na alufeldze, czerwony na stalówkach i na alufeldze. Zainteresowanych zapraszamy do salonu do Głogoczowa. Adres tysiąc pięćdziesiąt siedem.